Życzę Wam, żebyście znaleźli tutaj swoje miejsce na praktykę i być może, żeby to było przyszłe miejsce pracy. Tak patrzę na...
Jesteśmy na Wydziale Nauk Politycznych i Dziennikarstwa. Jak słyszymy od pracodawców, bardzo ważne nadal są kompetencje miękkie. Ten wydział akurat jest tym wydziałem, gdzie te umiejętności komunikacyjne, sprzedażowe, negocjacyjne, również językowe na pewno się znajdują.
Reprezentuję Wielkopolski Urząd Wojewódzki w Poznaniu i tak naprawdę poszukujemy najrozmaitszych osób. Dzisiaj wiele kandydatów pyta o Wydział Spraw Cudzoziemców, gdzie zajmujemy się kartami pobytu. Mamy Wydział Geodezji, Kartografii, mamy Wydział Zarządzania Kryzysowego.
Jesteśmy Wielkopolską Agencją Rozwoju Przedsiębiorczości, więc wspieramy rozwój przedsiębiorczości na terenie Wielkopolski, bądź też przez dotacje. Mamy tutaj wysokie dotacje, bo nawet do stu dwudziestu tysięcy na założenie własnej firmy, bądź też dofinansowanie szkoleń do siedemdziesięciu procent dla pracowników przedsiębiorstw, a także pożyczki dla działających firm, bądź takich, co dopiero będą powstawały na preferencyjnych warunkach.
Komenda Miejska Państwowej Straży Pożarnej w Poznaniu prowadzi nabory do służby. Mile widziani są właśnie studenci po takich kierunkach na przykład jak bezpieczeństwo narodowe, tak, zarządzanie kryzysowe, ponieważ nasza formacja zajmuje się no, głównie ratowaniem życia, udziałem tak, w akcjach ratowniczo-gaśniczych.
W sposób szczególny zapraszamy do procesu rekrutacji absolwentów tego kierunku, gdyż oni mają kompetencje, które mogą wykorzystać podczas jakby codziennej e, służby. Uważam, że mamy tutaj już konkurencyjne zarobki. Taki policjant, rozpoczynając służbę chociażby w oddziałach prewencji policji w Poznaniu, do dwudziestego szóstego roku życia już zarabia około sześć i pół tysiąca na rękę.
Nasi absolwenci pracują no wszędzie, tak? Od służb mundurowych, poprzez administrację, po media, a przede wszystkim także, o czym często zapominamy, w firmach prywatnych, w działach marketingu, zajmując się chociażby marketingiem internetowym. Także coraz więcej naszych absolwentów żyje z internetu, jako influencerzy, prowadzą swoje blogi. Także myślę, że oni mają te umiejętności miękkie, które są bardzo ważne i które powodują, że odnajdą się w jakimś dziale merytorycznym Urzędu Wojewódzkiego, jak i w biurze komunikacji, w mediach, no ale także w służbach mundurowych. Przecież sporo pracuje w wojsku, w policji.
Dzisiaj zapraszamy też studentów, bo tak trudno jest zrobić ten pierwszy krok. Często czekamy do końca studiów ze znalezieniem pracy, a tak naprawdę nie jest to trudne, kiedy weźmiemy te działania jako pewien proces i zaczniemy już teraz. Pierwsze trzy kroki warto zacząć. Warto zacząć od biura karier, kiedy nie mamy pomysłu, kiedy zbyt dużo jest ofert, nie wiemy, którą wybrać i kiedy mamy jakiś pomysł na siebie, ale tak naprawdę wymaga on doprecyzowania.